Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjedzie do mnie moja stara, dobra mordeczka. Zapewne każdy z Was zna Meduzę. Potrzebujemy ochroniarza, powiem prosto z mostu, potrzebujemy ochroniarza, bo ostatnio zaczęło się tu robić niebezpiecznie, a potrzebujemy ochrony po prostu, żeby pilnowała całego obiektu. Mamy swoją ochronę, ale potrzebujemy jeszcze typa, który wszystko będzie trzymać tutaj pod szyldem, a on jest idealny na to stanowisko. Oczywiście przyjedzie na rozmowę kwalifikacyjną, ale ta rozmowa kwalifikacyjna będzie czystą formalnością, bo wiem, jakim jest fighterem i wiem, jak radzi sobie w walce, także czysta formalność po prostu. Dzisiaj poznacie nowego członka naszego składu, taką przynajmniej mam nadzieję. A jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. Oczywiście nie zapomnij kupić płyty, mojej płyty na kamerzysta.store wraz z opaską. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Nam cóż, nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Potrzebuję też przede wszystkim ochrony przed dredziarzem, bo dredziarz wczoraj mnie uderzył, jak widzieliście, do teraz mam spuchnięte tutaj, także no nie wygląda to po prostu za ciekawie. Chłopak zaczął się rzucać do mnie i trzeba go po prostu, delikatnie mówiąc, wyjaśnić. Także zapraszam Państwa do oglądania. Wiolka, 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 słuchaj, dzisiaj poznasz nowego członka naszego składu, także przyszykuj się tutaj ładnie.
Ale po co nam nowy, no po co nowy nam członek?
Potrzebna nam jest ochrona.
Ochrona, a to ochroniarz czy nowy członek składu?
Ochroniarz i nowy członek składu. Dwa w jednym.
Ale fajny? A znam go? A kto to?
Na pewno go znasz, ale nie personalnie. W sensie nie poznałeś go nigdy na żywo.
A kto to? Dobrze, a kto to?
Nie mogę ci powiedzieć, zobaczysz zresztą, dobra.
No powiedz mi!
Dobrze, Wiolka, siadaj, pomaluj się do końca, żeby ładnie wyglądać, może ci się spodoba. Dobra, zejdziemy na dół.
O, no chodź, chodź, porozmawiamy.
Ale czemu mnie szarpiesz?
No szarpię cię i będę cię szarpał. Łachu, chodź tu, no chodź, podejdź tu, wejdź do pokoju.
Dobrze, porozmawiam z nim.
No porozmawiam, porozmawiam. Tłumacz się teraz. Kto to? Kto przyjeżdża tutaj? Kto to jest?
Ale co cię to obchodzi?
Kto przyjeżdża do tego domu? Bo chcę wiedzieć, no.
Ale gówno cię to obchodzi, to jest moja sprawa. Zresztą ja nie mam...
Nie, bo to ja muszę zadecydować, nie ty, bo się nie nadajesz do niczego.
Wiesz kto przyjeżdża?
No kto? O.
Osoba, żebyś nie zrobił takiej akcji, jak wczoraj zrobiłeś.
A jaką zrobiłem akcję? A ty...
Uderzyłeś mnie w twarz, uderzyłeś...
Uderzyłem cię w twarz, naprawdę?
Tak.
A ty co zrobiłeś?
A ja co zrobiłem? Ja nic nie zrobiłem.
Nic złego, nie widzisz w tym nic złego, nie widzisz swoich błędów. Jesteś niepoważny, nie ci się na głowę.
Ale ja nie będę sobie brudzić rąk, ja nie będę się z tobą przepychać.
A ja
Ja nie będę się z tobą przepychać.
nie będę brudził rąk na ciebie. Dlatego, kto to jest? Powiedz mi, kto przyjeżdża?
Ale gówno cię to interesuje, gówno cię to interesuje.
Co to jest za człowiek? Nie, mnie to bardziej interesuje od ciebie.
Nie wpieprzaj się. Nie wpieprzaj się.
No ja czekam.
To jest moja sprawa, kogo ja zatrudniam.
Ty zatrudniasz? Ty nic nie umiesz zrobić. Nawet zatrudnić człowieka normalnego. Jedynym normalnym pracownikiem jestem ja i zawsze będę. A ty sobie jakiś łachów przyprowadzasz?
Dobrze, dobrze. Dobrze, chodź, idziemy.
Co to za brudas?
Nie, nie rozmawiaj z nim, nie rozmawiaj.
Co to za śmieć jest?
Dobra, nawet go nie słucham, nie?
No powiedz mi. Kto to jest? Jakiś kolejny przyszedł?
Przyjechał. Powiem ci, że on jest naprawdę dobry, w sensie...
Właśnie widzę. No przyda się na pewno, nie?
Nie znam takiego typa, który no, nawala tak dobrze jak on, nie? W sensie naprawdę jest dobry w tym, co robi. Za odpowiednią kwotę.
Zobaczymy, pewnie się sprawdzi, nie?
Siema, Meduska!
Siemano! Siemano, siemano, witam wszystkich serdecznie.
Siema, siema.
Tutaj już od razu z kamerą wyszedłem, bo chciałbym po prostu pokazać od razu ludziom, że do nas dołącza.
Co tam? Wiadomo.
Przejdziemy tam jakąś czasową rozmowę kwalifikacyjną, ale to wiadomo, że to będzie tylko jakieś tam pierdołki, bo no wiesz, no już robiłeś, pamiętasz, jak nagrywaliśmy wcześniej.
Śmiało. Krótka piłka. Pamiętam. W Szczecinie.
No, dokładnie.
A teraz trochę dalej. <laughs>
Teraz troszeczkę dalej, ale chyba nie będzie problemu, żebyś się tu wprowadził, co?
No co ty, gdzie ja takie spontaniczne życie prowadzę, że luzik.
No i zajebiście, to słuchaj, wyjdziemy, przeprowadzimy tą rozmowę kwalifikacyjną i... To tylko posłuchaj, jest jedna sprawa.
I działamy.
Jest jeden taki chłopak w dreadach, on będzie razem z nami nagrywać. I musisz się do niego przyzwyczaić, to znaczy do jego specyficznego poczucia...
Nie, ja się zawsze zaklimatyzuję, wiesz.
Ale uważaj na niego,
Ja nie mam problemu, ja się z każdym człowiekiem dogaduję, także wjeżdżamy tam.
Z każdym.
Z każdym. Damy radę!
Stary, nie wiesz, o czym mówisz.
To ty nie wiesz, z kim gadasz, wjeżdżamy tam.
Ja wiem, z kim gadam, ale nie wiesz, o czym mówisz.
<laughs> Tak?
Naprawdę, przysięgam ci, że nie wiesz, o czym mówisz.
Kurde, nie wiem, czy się bać?
Nie, w sensie nie musisz się go bać, bo on ci nic nie zrobi fizycznie, ale psychicznie możecie zajechać.
Aha, nie, no to wjeżdżamy. Żebym ja go nie zajechał. Wjeżdżamy.
Chodź, zapoznasz się z Wiolką, to jest Wiola.
Cześć Ola!
Cześć.
Adrian.
Wiola.
Ale zapaszki, kurczę.
Zapaszki, robię kurczaczka. I to co, on będzie naszym
No.
Zjesz?
ochroniarzem?
Ja nie, ja jadłem przed sekundą, także nie.
No a to jest właśnie...
Pajac.
Siemano, Adrian.
<laughs>
<laughs> Jak masz na imię?
Ale co cię to obchodzi?
Ty, ciebie trochę trzeba wyluzować dzisiaj, wariacie.
Zostaw, nie dotykaj mnie, odejdź, nie...
Ciebie trzeba troszeczkę wyluzować. Co ty taki święty? Eee, gościu!
Ej, kurwa, co ty robisz?
Ty, coś ty narobił, wariacie?
Nie dotykaj mnie.
Ty jesteś pojebany?
Jesteś nienormalny.
A ty jesteś pojebany?
Szalony!
Przestań tak mówić.
Ty, nic się nie stało! Luz, luz, luz.
Weź go stąd i w ogóle niech on...
Ale jak ty mi ludzi traktujesz, człowieku?
Traktuję tak, jak uważam za słuszne.
Ale jak ty w
On nie powinien tu być. Możesz wyjść z tego domu?
Ale człowieku, wyjdź stąd, wyjdź stąd,
Zaraz ty nie będziesz tutaj, przesadzasz.
Nie, wyjdę. Nie, nie wyjdę.
wyjdź stąd, wyjdź stąd, przepraszam cię bardzo serdecznie.
Przestań.
Nie, nic się nie stało, luźna guma,
Przepraszamy.
Ty jesteś jakiś nienormalny,
wariacie.
Nie, to ty jesteś nienormalny, sprowadzasz...
Dać inną koszulkę?
Kto to jest w ogóle? On ma jakieś, nie wiem, kwalifikacje?
To jest nasz ochroniarz.
Skąd on się wyrwał?
ty jesteś popieprzony w tym momencie, ty jesteś nienormalny.
No to ochroniarz właśnie powinien mnie teraz zaatakować, jak tak zrobiłem, a nie
Nawet się nasz ochroniarz.
Ale ochroniarz ma być ogarnięty i ma być normalny, a nie wariata zatrudnia.
zaatakował. Słaby z niego ochroniarz jest.
Ty jesteś Wyjdź stąd, wyjdź stąd w tym momencie, wyjdź stąd w tym momencie, wyjdź stąd w tym momencie, wyjdź stąd w tym momencie.
No dla kogo to jest ochroniarz? Chyba nie dla ciebie. <laughs> Chyba nie dla ciebie. Dla ciebie ochroniarz? Tobie nawet ochroniarz nie pomoże.
Wyjdź stąd w tym momencie, wyjdź stąd.
Wyjdź stąd.
Jesteś głupi. Bardzo głupi.
Wyjdź stąd.
Okej.
Jezu Chryste, stary, przepraszam cię.
Idź stąd.
Nie no, spokojnie, ogarniemy go. Myślę, że go ogarniemy na spokojnie.
To chyba tego ochroniarza wziąłeś ze względu na mnie, bo się boisz, że ci przywalę, tak?
Wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Co, na mnie wziąłeś ochroniarza?
Dredziarz, ogarnij się.
Czy dla kogo? Żeby bronić
Ale ty jesteś
Będzie dużo
przed nim.
bezczelny.
roboty.
Z nim tak, wiesz co?
Tak? Będziesz bronić teraz przed nim, nie tak? Będziesz łaził za nim, żebym nie mógł cię trzasnąć, tak jak ostatnio, frajerze. Jesteś przegrywem.
Wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Co, kolejnego wziąłeś? Nie ma kto cię bronić? Jesteś dnem, dnem.
Ty jesteś dnem.
Wiesz, co to znaczy?
Wiesz, co to znaczy dno?
Dno.
To ty jesteś. To jest egzystencja ciebie.
Dobra, nie mów do mnie, nie mów do mnie. Jesteś tak żałosny. Weź, idź. No zaproponowałeś już koledze herbatkę? Tylko go nie potrój, Wiolka, bo nie umiesz gotować.
Nie!
Ten jaki.
Ale jesteś bezczelny w tym momencie, to tak, to już nic, kurwa, nie będziesz jadł.
Nie no, chłopak widocznie ma gorszy dzień, nie?
Co to ma znaczyć?
Nie ma co się tam przejmować.
On ma zawsze gorszy dzień, bo on jest zazdrosny i tyle, no taka prawda.
Stary, słuchaj, wiesz, że ja nie lubię papierologii, czyli nie będziemy robić tej rozmowy kwalifikacyjnej w ten sposób. Po prostu załatwiłem ci sparring z zawodnikiem i wydaje mi się, że po prostu jak wygrasz, to zostajesz ochroniarzem.
No to wjeżdżamy. A kto to będzie?
Znam czy nie znam?
No nie wiem, nie wiem, czy znasz, zobaczymy.
Dobra, no to kurczę, spróbuję.
Bo nie jestem zapoznany z tym, czy znasz tą osobę.
Spróbujemy, wjeżdżamy tam. Ja lubię rywalizację, lubię...
No to będziesz miał ze mną rywalizację dzisiaj przez cały dzień.
Nie, spokojnie.
Tak, uważam, że to jest zbędne.
Ale masz gorszy dzień, czy coś, potrzebujesz pogadać, wariacie.
Jest... Nie mam gorszego dnia, tylko ja sobie nie życzę, po prostu sobie nie życzę, żebyś tu był.
Dlaczego ty sobie nie życzysz? Ale to ja decyduję, kto tu jest.
I to przez niego, nie ze względu nawet na ciebie, tylko przez niego. Bo to on doprowadził mnie do takiego stanu psychicznego, że nie mogę wytrzymać i mam uraz do ludzi. A ty nie wydajesz się, nie naprawimy.
A to naprawimy ten uraz.
A ty po prostu najlepiej jakbyś wyszedł, no bo nie chcę, żeby...
Ale to ja decyduję, stary, kto jest w moim domu.
Ty powinieneś jakieś herbatki takie uspokajające pić.
Nie, ja mam już bledki przy sobie.
O kurczę.
Tak.
Nie no, no to trzeba tu inaczej chyba zadziałać.
Dobra, wiesz, stary, na razie nie zwracaj na niego uwagi. Po prostu wyobraź sobie, że on nie istnieje, nie rozmawiaj z nim, bo tylko dajesz mu.
Okej, ja będę zwracał uwagę, ja będę wszystko widział, ja was obserwuję, jesteście pod obserwacją, ja będę wszystko wiedział.
Bo on się bardziej jeszcze odpala. Mówiłem ci, że będzie ciężko. Dobrze, wyjdź stąd, dredziarz, wyjdź stąd, dredziarz.
Ja tylko obserwuję, dobrze, to uznajmy, że się na chwilę nie odzywam, ale będę za wami łaził i obserwował, co robicie.
Dobra, lecimy na ten lecimy sprawdzić ciebie, Mordko, musimy sprawdzić twoje predyspozycje.
Ale świr. Dobra. Czyli co, rękawice i ogień.
Sprawdzimy predyspozycję, sprawdzimy.
I jak, stary, dobrze się tego busa prowadzi?
Mega się jaram, ja ogólnie bardzo lubię busami jeździć, mega mnie chilluje, lubię wysoko siedzieć i ogólnie...
No to zajebiście, bo na razie nic innego nie mamy, w sensie...
Ja się mega jaram takimi autami, naprawdę. Jeżeli chodzi o busy, to mógłbym robić trasę 800 km bez przerwy.
To zajebiście, bo ja na przykład nie lubię, więc zajebiście, że mam szofera.
Ty chyba lubisz takie sportowe autka, co?
Tak.
Dużo miejsca jest dla niego. On taki duży chłopak.
On woli takimi skapciałymi, starymi, wielkimi krowami się lansować, ma takie fetysze chyba.
<laughs>
A wiesz, że dostaniesz w dol.
Ja dostanę?
Tak.
Ja dostaję codziennie na treningach, wiesz? Także dla mnie to nic nowego.
Nic nowego, tak? Że dostaniesz.
Gorzej jak ty kiedyś dostaniesz pierwszy raz, wiesz o co chodzi?
A ja myślę, że dzisiaj będzie pierwszy raz.
Nie, ja już dostałem i miałem pierwszy raz, nie raz, nie zależy mi na tym.
Pierwsze razy, nie raz, kurczę, wariacie.
No tak.
Ale dzisiaj to dostaniesz chyba. Myślę, że prowokujesz specjalnie, co?
Tak, prowokuję.
Nie, mnie się nie da sprowokować, ja jestem naprawdę zrównoważony chłopak.
Zobaczymy.
Ale wiesz, że czasem jak mu, no tak nie zrobisz, to on się uspokoi.
Dobra, teraz nie ma co. Ale słuchaj, nie pierwszy raz dostałem. Daj mu szansę.
Bo musisz pokazać mu, gdzie jest jego miejsce ogólnie,
Nie pierwszy raz
Ja
wiesz?
dostałem w pierdol i żałosne to jest.
rozumiem, że ktoś może mieć... Rozumiem, że ktoś może mieć gorszy dzień, ja jestem wyrozumiały.
Taka postawa.
Ale on ma codziennie taki dzień.
Ale jak chcesz, założymy tobie rękawice, jak mnie uwalisz jednym ciosem, to mnie uwalisz, a jak nie, to ci oddam.
To co mi zaproponujesz? Jakie masz oferty?
O, jak uwali cię jednym ciosem, to odejdziesz. O!
Aha, i potem mi odda, tak?
Ta, a jeżeli on cię uwali, to zostanie?
Jaki to ma sens?
Tak to się skończy, co ty na to?
Aha.
Jesteś taki mocny w gębie, to może tak się zrobimy.
No właśnie, dredziasty, może tak zrobimy, prosto, prosto cały czas.
Gdzie jechać?
Jak?
No.
No może tak zrobimy, że będziecie mieć...
A może ja cię pobiję teraz i ci zabiorę
Ale co?
A
kamerę i
Boisz
może nie dasz
cię
się?
rady.
pobiję.
Boisz się?
Chcesz?
Wiesz, że jesteś słabszy.
Chcesz?
Przyznaj się.
Od niego na pewno, od niego nie.
No to na co się strasz?
I mogę ci tą kamerę wsadzić w dupę.
Ej, to może wy sobie sparring zrobicie jakiś.
Stary, ale ja ciebie zatrudniam właśnie, żebyś mnie bronił przed takimi.
No to my się dzisiaj bijemy, dredziarz.
No właśnie. Tu w lewo. Tak właśnie, no najlepiej się tak bronić właśnie kimś, no to jest wasze ulubione zadanie, jesteście żałośni.
No to...
Kurczę, dali mi rękawice, nie wiem gdzie jestem.
Dałem ci rękawice, słuchaj, wiesz gdzie przyjechaliśmy?
Wiem, idziemy, kurczę, się lać.
Ale wiesz do kogo?
Nie.
No to zapraszam.
Wiesz gdzie, ale nie wie do kogo, także zapraszamy do środka. No zobaczymy twoje możliwości Umiejętności.
Musisz to wygrać, nie?
Dobra. Nie, musisz to przegrać.
Nie, musi to wygrać.
Musisz to przegrać, bo nie pozwolę na to, żeby był na kanale.
Musi pokazać, że jest... Myślę, że jest ochroniarzem, a ja myślę...
Nie pozwolę na to, żeby był na kanale, ma przegrać.
A myślę, że jest ogólnie odpowiednim ochroniarzem, a dredziarz nie ma nic do gadania.
Dobra, już przestań się wszystkiego czepiać jak zawsze.
Ma przegrać, ponieważ nie może wygrać, ponieważ nie może być na kanale, ponieważ na to nie pozwolę.
Prawda? A ty masz się zamknąć. Mam nadzieję, że wygra i ci skopie tyłek.
Ale wiesz, że tak będzie.
Co?
Nie wygra.
No i tak będzie.
No to niech tak będzie, no.
Co ty
I w końcu niech ty
Bo z nim się nie da
pieprzysz, dredziarz?
dostaniesz.
wytrzymać normalnie.
Dobra, uspokój się.
Dobra, wjeżdżamy, tak?
Jesteś gotowy?
Może stoper?
Narożnik mówi, pilnuje czasu. I tak, jak mnie mocno uderzysz, to przegrywasz przez TKO. Ostra sędzia.
Dobra, już mam stoper. Dobra, 2 minuty, tak?
No, dawaj, leci już. Dobrze, dobrze, dobrze. Łapy, łapy. Dobrze. Minuta jest. Dobrze. Dobrze. Dobrze, nurkuj tam.
Tutaj nie ma żadnego poziomu, tutaj nic nie pokazali.
No ale co ma im pokazać? To ma być sparring, a nie na zabicie się.
Nic tu nie pokazali. Nie, ja tutaj nic nie ma niczego, nic, jest pustka.
Nie, to nie ma być zabicie się, tylko sparring.
Oni ćwiczą, tak?
Ćwiczą.
5, 4, 3, 2, 1, dobra.
I co, przekonało cię to?
Czy mnie to przekonało?
Przekonało? Tak. No powiedz mi, odpowiedz mi na pytanie.
No mnie przekonało. Wystarczająco. Powiem ci, że wystarczająco.
Takie decyzje masz wszędzie, u wszystkich i u każdego. Tak właśnie, to jest właśnie cały kamerzysta. Takie pochopne wnioski wyciągasz od każdych ludzi.
Ale dlaczego pochopne wnioski? Nie, ja uważam, że nie wyciągam pochopnych wniosków.
Słuchaj, zobaczyłeś jeden trening.
Uważam, że się nadaje. Dredziarz coś tam się sapie do ciebie, że mówi, że słabo.
Za mało pokazałeś, musisz jeszcze więcej musisz pokazać.
To załóż rękawicę, ty. Zakładaj rękawicę.
Nie, nie założę tych rąk.
Dawaj, ho.
Nie.
Bez odpoczynku, dawaj.
Za mało pokazałeś.
Idziesz z nim?
Nie.
Dreś, jak taki mądry, to może iść.
No idź z nim w tango, dredziarz.
Nie.
Trzymaj.
Nie, nie chcę tego. Ja uważam, że na swoją masę mogłeś pokazać więcej.
Trzymaj.
Jeszcze jedną rundę. Ja?
No.
Ja nie walczę.
Trzymaj.
Ja nie jestem zawodowcem i żadnym zawodnikiem.
To ty bez, a ja z. Ty bez, a ja z.
No nie.
Czemu się boisz, dredziarz?
Ponieważ jest 4 razy ode mnie większy.
Ale no mówiłeś, że ty taki kozak jesteś.
Ja?
No tak.
Nie, ja uważam, że wyciągasz zbyt pochopne wnioski i bierzesz ludzi na kanał, którzy po prostu jeszcze no, nic nie pokazali, no żadnej gry aktorskiej ani niczego.
Aha.
I się nie nadają.
Ale jesteś chamem, nie?
No nie wiem, nie przekonało mnie to, słabe to było.
Ja wiem, że słabo, bo ja w stójce taki wiesz, ale zaraz ci pokażę parter, wariacie, co potrafię tutaj.
No to chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć. No może przekona mnie tą drugą rundą i okaże się, że jest koksem, dzikiem i wariatem, świrem.
To lecimy. Dobra.
Stary, po pierwszej rundzie ty już od razu wnioskujesz, że coś jest dobre. Może wcale nie jest taki dobry, jakby się mogło wydawać, tak?
Ale on ma być ochroniarzem, a nie ma być zabijaką.
No. Nie, on nie będzie żadnym ochroniarzem, tym bardziej twoim. Jak ja bym brał ochroniarza, to z prawdziwymi kwalifikacjami przynajmniej musiał mieć 3 puchary. 3 puchary Musiałby mieć.
No.
Musiałby stoczyć przynajmniej z 5 walk na Fejmie i na KSW i w UFC być jako w czołówce najlepszych zawodników na świecie.
Mhm. I co jeszcze? <laughs> Jesteś niepoważny, nie?
W czołówce najlepszych zawodników na świecie. Wszędzie powinni.
No i co, dredziarz?
Tutaj też jest waga, no. Widać przewagę. I tutaj będzie to jest kończenie zawodnika, mi się wydaje.
Dźwignia? Nie będzie.
Nie, tutaj umiejętności mówią same za siebie. Dwóch jest wytrzymałych wariatów.
<laughs>
Jakie znacie techniki kończące? Dawać.
On się z nim bawi teraz, mi się wydaje.
On?
Tak.
Meduza się bawi, no.
Tak. Coraz bardziej się przekonuje do niego. Coraz bardziej przekonuje mnie jego styl walki do tego wszystkiego.
No to jest...
Zaczynasz się bać?
Ja? Czego? A czego ja mam się bać? Wiolka, weź. Bardzo.
Zresztą on specjalnie daje sobie nałożyć ten, gilotynę.
No to też zmęczenie jednak, no już to trochę trwa. Ja myślę, że będzie chciał teraz to skończyć. To jest ten moment na skończenie walki. Też ci się tak wydaje, że to jest ten moment?
Tak.
Żeby to skończyć?
Żartowałem. Nie wiem, k***a, boli mnie bardzo. Ja i tak miałem klepać, nie.
No nie wiem, czy nie. Przekonał mnie chyba. Ale mimo wszystko nie będzie na kanale. No pokazał umiejętności, jest dobrym zawodnikiem. Nie mogę tego podważyć. Na pewno jest lepszy ode mnie. Ale nie będzie na kanale.
Co myślisz, że Meduza powinien być na kanale? Dobrze się sprawdził, nie?
Kurde. Nawet się pokazać z nim można, no kurde.
Dobrze się sprawdził? I ty od tak kogoś sobie bierzesz na odcinki, na filmy, rozdajesz...
No. Tak, jest lepszy od ciebie, chociaż wygląda. W przeciwieństwie do ciebie, chociaż nas obroni, a nie jest taką nie powiem czym.
Rozumiem, że nie wracasz z nami i że jest temat zamknięty, tak?
Że wraca chyba.
Nie, nie wraca, bo oni cały czas się ze mną kłócą.
Że wraca.
Ale że co, bo ja nie wiem, o co ci chodzi teraz, wariacie.
Masz wrócić do domu z nami, na kanale
Nie,
No
być.
ona chce być na...
bo...
No to wracamy.
Nie, nie wracamy na kanał. Nie rozumiesz?
Ale...
Dobra, ty, wariacie!
Proszę cię o to. Dobra, ale nie dotykaj mnie.
Pan Kumeson, kumasz opcję czy nie?
Nie, nie kumam.
Pan Kumeson. Ej, sorry, ja nie będę z tą chudrą nic działał, co nie? Także ja odpadam.
No tego oczekiwałem
Stary, a czemu?
I mam nadzieję,
właśnie, takiej odpowiedzi właśnie oczekiwałem.
chłopie, mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy.
Dobra, to ja wychodzę.
Bez kamer, siemano.
Zostań sobie z nim i dograj sceny.
Dobra, idź, idź z buta.
Nie będę z tą chudrą nic działał.
Nie będę z tą łachbrą działał.
Stary, Meduza, no i co? Czemu nie chcesz?
Nie, ja tam z pajacami nie lubię działać, wiesz, powiem ci.
Ale co?
Ale ostrzegałem cię, mówiłeś, że spoko będzie.
Dobra, ale powiem ci tak o, że nie boję się o siebie, tylko boję się o niego. Jak się zdenerwuję, wyprowadzi mnie...
No to trudno.
Ciężko jest mi.
Ale ja wiem, tylko pytałem się, czy jesteś na tyle twardy psychicznie, żeby z nim wytrzymać.
Nie no, myślę, że psychicznie jestem twardy, ale boję się o niego, naprawdę, że...
Ale ty wiesz, że on w końcu się do ciebie przyzwyczai. Też nie, tak pochopnie nie miej decyzji, wiesz o co chodzi, on się przyzwyczai.
Nie, no ja tam się nie będę pucował, nie? Takiego szczeniaka ogólnie, powiem wam tak.
Ale ty się nie musisz pucować, miej go w dupie po prostu. Przydasz nam się, naprawdę, weź zmień decyzję. Spróbuj kilka dni, tydzień, miesiąc, proszę.
Może jeszcze kiedyś was odwiedzę, na razie podziękuję, bo nie będę się tam z dzieciakiem kłócił. Nie chce mnie, to nie będę się też...
No szkoda, szkoda, potrzebujemy...
Zrób coś, zrób
Kurwa.
No ale co ja mam zrobić? No nie chcę, no nie widzisz, że nie chcę, no.
coś. Zaproponuj mu więcej pieniędzy.
On chyba na kasę, on ma kasy, kasy ma.
Co mam zaproponować? Ja kasy, ja biedny jestem, gościu.
No to więcej kasy jakby ci zaproponował.
Nie, odpadam, ale powiem ci tak o. Jeżeli będziesz chciał kiedyś coś razem porobić, to jestem otwarty, ale żebyś tam nie nie przyprowadzał takich świrów.
Dobra, no to wywalaj dredziarza w takim razie. No po co ci on? Kto ci się bardziej przyda? Ochroniarz czy ten pajac?
A, lubię cię.
Ile razy dredziarz miał cię w dupie? Ile razy wszystko? Może w końcu podejmiesz normalnie decyzję, ale nie już taką, że wywalasz go, a nie, że wywalasz go i potem znowu wracasz.
Nie, to ludzie muszą, ja nie mogę zadecydować aż tak pochopnie. Ludzie muszą zadecydować.
Dobra, no to jeżeli ludzie wybiorą mnie, no to wjeżdżam do was do chaty i robimy tam rozpierdziel, a jeżeli wybiorą jego, no to ja dalej się zajmuję sobą, a wy sobą i życzę wam wszystkiego najlepszego, będę trzymał kciuki.
No dobra, no to co, mają decydować w komentarzach, tak?
Tak, decydujcie w komentarzach, jak coś, to wjeżdżam tam, pakuję walizki i rozpierdzielamy polski YouTube. <laughs>
<laughs> To jest dobre, no.
Co to Wiola taka smutna?
Ale się dziwisz? Mogliśmy mieć fajnego ochroniarza.
No już wszystko zepsułeś tak naprawdę.
Mogliśmy mieć fajnego ochroniarza.
A mamy jakieś gówno. Dalej. Jedno wielkie gówno mamy w ekipie.
Ty masz na ryju. <laughs>
Właśnie ty masz.
Ty się już przestań śmiać, nie?
A tak go wczoraj broniłaś.
Co?
Ale dobra.
No ale patrz, jak on się znowu zachowuje.
Tak go wczoraj...
Znowu odwala.
Zachowuję się tak samo jak wy.
Nie!
Ale ty łyknęłaś to,
Co łyknęłam?
Zachowuję się tak samo.
łyknęłaś to i jego zachowanie łyknęłaś. Mówiłem ci od razu, że trzeba mu odbić tą laskę. To mówiłaś, że nie.
Ale to nie chodzi.
Nie, ale co ty do mnie powiedziałeś? Odbić laskę? To nie jest
Wiesz co?
Ja od początku
odbijanie laski.
Nie, a wiesz co?
To jest czyste kłamstwo w ogóle.
Dobrze zrobiłeś. Wiesz co? Musimy ją jeszcze raz przeprowadzić, żeby na jego oczach widział, co stracił i bardzo dobrze.
A co stracił? Co ja mogłem stracić?
I każdą kolejną laskę, którą przyprowadzi lub będzie chciał, to żadnej nie będziesz miał.
Ale co ja mogłem stracić? Że... Bo kłamiecie na mnie za plecami?
Kamuś będzie ci odbierał wszystkie, to już se nigdy w życiu nawet nie dotkniesz żadnej dziewczynki.
Proszę. Proszę bardzo. A wszystkie normalne dziewczyny, które mnie lubią, uwielbiają, kochają,
Taki jesteś? Ale ty nie masz żadnej, ciebie nikt nie lubi. No,
Tak, dredziarz, tak, na pewno.
zawsze napiszą do mnie i będą prawdziwymi Ameryczkowiczkami, a nie jakimiś lamusami, drętwymi pałami.
ale każda cię zostawia, bo jesteś lamusem.
Mnie żadna jeszcze nie zostawiła.
Małpą, każda cię zostawia.
To ja zostawiałem.
Zebrałeś nam ochroniarza normalnego, w porządku.
To ja zostawiałem. To tak samo jak zostawię tego ochroniarza, zostawię ciebie i zostawię was
Nie,
Nie, po prostu ten ochroniarz
wszystkich.
już ledwo
normalny i nie
Spakuję się i wyjdę.
wytrzymuję z tym.
miał ochoty w ogóle z tobą
Dobra,
Spakuję się i wyjdę.
przebywać.
dobra, dobra, nie kłóćcie się.
A ty na to pozwalasz.
Spakuję się i wyjdę.
Co pozwalasz?
Wiolka, zamień się,
Dobra, nie...
Jest tak
nie mogę tu siedzieć.
No, spakuję się i wyjdę i będę się dla was śmiał, a jak się wkurwię, to pójdę na dziwki.
naiwny, głupi, naprawdę. Dla ciebie też mi się chce żygać.
No i tyle.
No bo, no tylko musisz zapłacić, żeby ci dała. Właśnie o to chodzi.
Typowe, typowe, dredziarz.
A jak się zdenerwuję? A jak się nie zdenerwuję, to nie muszę zrobić.
Ale ty i tak byś musiał zapłacić, bo i tak on ci każdą zabierze, bo jesteś słaby.
Dobra, Wiolka jest zazdrosna.
Gorszy.
W
O
O co ma być
każdym razie robimy teraz coś takiego.
ciebie?
Ty kończysz film, zawozisz mnie na maka i ostatni raz do mnie pyskowałeś.
Aha.
Jeszcze raz tak będzie, to nikogo nie zaprosisz.
Nie, nie jedziemy do Maka, bo nie będziemy jeść Maka już.
Nikogo nie zaprosisz do tego domu, dopóki jestem tu ja.
Dobra, to już nie ma sensu.
A jak jestem tu ja, to ja zawsze zwyciężam i będę zwyciężał.
Oj, dopóki jesteś właśnie, może w końcu nie będziesz.
Dopóki jestem, a nie muszę być.
Dobra, Kamuś, przestań nagrywać tego żałosne wywody, bo to się już
No i taka jest prawda.
I nie jedziemy do Maka, nie żresz.
robi chore.
Mogę zniknąć.